Chciałabym je sprzedać. Wiesz, ile mogą kosztować?
O mój Boże, dlaczego chcesz je sprzedać?
Mój brat pojechał na studia dwa miesiące temu i czyszczę jego śmieci. Potrzebuje trochę kaski, a tych butów nawet nie używał.
A wiesz może, skąd on ma te buty?
Chyba na sklepie Nike'a kupił. Był bardzo szczęśliwy, jak je dostał. Nie wiem, jak można być tak szczęśliwym przez buty. Jeszcze łyżwę ma jakąś obróconą. Chyba to podróbki.
Myślę, że mogą być to podróbki. Może go oszukali.
Chyba tak.
Czyli nic nie wiesz o tych butach, tak?
Nic a nic. Za ile chciałbyś je kupić?
No nie wiem, dam sto pięćdziesiąt. Jak są to podróbki, to trochę stracę, ale nieważne. Buty to tylko buty, tak?
Zwykłe buty na Nike'u kosztują z trzysta złotych. Dasz przynajmniej z dwie stówy?
Ale one są jeszcze używane. sto pięćdziesiąt i będę jeszcze dzisiaj po nie.
No dobra.
A twój brat zostawił może coś jeszcze?
Ma jeszcze jakieś takie, ale też łyżwa odwrócona i jeszcze pomazane jakimś markerem.
Ten marker już raczej nie zejdzie. Głupio byłoby chodzić w takich umazanych.
To ile byś dał?
No z sto złotych?
Okej, super, dziękuję ci. Będzie szczęśliwy, że zarobiłam mu trochę kaski. Może kupię mu jakieś inne buty.
Nie ma za co.